Nie wiem, czy jej nie utnę i do połowy nie zrobię.
Dzień dobry, witam wszystkich na targu w Starachowicach.
Dzień dobry.
Dzisiaj sobota, pogoda sprzyjająca, gołębie pięknie. Teraz wziąłem to do, do ręki te szek. A, tu jest jeden szek, a resztę wiedeńskie. Proszę zobaczyć. No, pokaż się, przyjacielu, pokaż się. Ile cenisz od sztuki?
Szek dwieście dwadzieścia, dwa białe wiedeńskie po dwieście, na ciemnych lotach po sto dwadzieścia.
A, na ciemnych lotach po sto dwadzieścia, to są na, najtańsze. O, takie gołąbki mamy w Starachowicach.
Białe, po, białe wiedeńskie po dwieście.
Białe wiedeńskie po dwieście sztuka.
Sztuka
A ten to wiadomo, że tak gdzieś dwieście dwadzieścia, ale tak do wzięcia jakby już, no, no tam na, na dobrym piwo.
dwieście dwadzieścia. O, do utargowania. Elastyczny jak plastelina.
Tak, tak, takie gołąbki mamy. Dziękuję ślicznie. Wiadomo, jak to ceni? Nie ma właściciela, nie powiemy nic. Ale powiemy tu.
O, stoi tam.
No to nie interesuje się. Królik
Tu.
pięćdziesiąt. No już tam widzę, że ci troszkę z tej klatki ubyło, bo brawo, no tak trzymać. Yy, Budapeszty łapciate?
Po dwie dychy.
Po dwie dychy. A koronia, a murzyn koroniaty?
Te te po dysz.
Te po dychu.
Srebrniaki sześćdziesiąt, sześćdziesiąt.
Srebrnia sześćdziesiąt para, tak?
Tak. To i siwek dych.
Siwek dychę, siwek to jest ten tu. O tu. Tu z lewej naszej. dziesięć złotych. I tu masz te.
Tygrysy.
Taką parka, to jest pa para, para.
Para, para.
Ile taka parka?
sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt złotych. Taka parka tygrysów. A tu wiadomo coś?
Te to chyba czterdzieści, te dwa.
Te dwa.
Te dwa, te trzy. Dwadzieścia.
Po dwadzieścia sztuka.
Dwadzieścia za wszystko.
dwadzieścia za wszystkie? Proszę, te łapciate dwadzieścia za wszystkie.
Tamte dwadzieścia.
Te też dwadzieścia. Te, te z tymi są dużymi łapciami.
A te brudki to, to, tamte to nie wiem, ale po pięć dych chyba go.
Mhm.
Trzeba oni troszkę tak. Dobrze, że waga jest taka słuszna, to i co tyniu, tyniu.
Nie wiemy, czy pięć dych za sztukę, czy pięć dych para, bo nie ma. Pięć dych za sztukę. Mhm, to już wiemy, pięć dych za sztukę. Te brudki. Newek pojedynczy, nie?
Tak. Jeden, bo drugi się kurde schował gdzieś.
Ta, nie, nie zdążył się załapać, tak?
Gdzieś poleciał.
Ile taki newek do, do wzięcia?
Dyszki.
Dwie dyszki. A tu ma co? Wywrotki masz chyba, nie?
Tak. Po dwadzieścia złotych.
Za sztukę.
Tak.
A te czerwono-białe? To sroczki?
I po dziesięć złotych.
Sroczki po dziesięć złotych.
Wyświance po dziesięć złotych.
O, i wiszance po dziesięć. A ten, ten rodzynek?
Wywrotek.
No też wywrotek. Aha, bo on, on waleczny, tak?
Sam.
A,
No, oddzieliłem, bo to sam.
o, waleczny. Dwie dyszki takie?
Ten trzydzieści.
Ten trzy dyszki. Aha, to tamte były dwie dyszki.
Tak, tamte młode są, to jest zeszłoroczne.
Ten trzy dyszki. Dobrze, dziękuję bardzo.
Tak.
Pawiki od sztuki.
Po piętnaście złotych.
Ten czerwony jeszcze jest do sprzedania. dwudziesty drugi rok. No. Rodzice. Karta własności.
Jeszcze samica jest.
Sam, samiczka niebieska pstra. A, ale, ale rodowód do niej.
Karol, pokaż taką kotkę samiczkę. Młode wszystko.
Już się zebrała kolejka.
Niedługo nie jest. Tydzień.
Chodź, bo nas filmuje.
Tamto to jest samiec na sto procent.
To ten czerwony po ile?
sto złotych i ona sto złotych.
Tak. Obydw, oby, za obydwoje jest dwie stówy.
Trzy dychy.
Te widymki sto dwadzieścia. To jest para parzysta? A tu z tych srebrniaków to i tak wylot jest. Wyloty są.
I wyloty są i na, na pełnych ogonach są.
Na pełnych ogonach. No to jak to cenowo wygląda, jeśli po pięć dyszek sztuka?
Po pięć dyszek. Tak.
Dziękuję bardzo. A karpiaki?
Jeden karpiak.
Jeden karpiak, a pasiaki?
Tak, te pasiaki po pięć dych i karpiak też. Tylko ten pasiak na białym ogonie jest inna cena.
A droższy jest.
A te jasne?
Perłowe.
Perłowe znakiem?
Po pięćdziesiąt.
Po pięć dyszek tak samo.
Wszystko do końca.
No bo chciał, gość chciał namiar na piękne bociany.
No to ma pięć.
Po ile od sztuki?
Po pięćdziesiąt za sztukę.
Po pięć dyszek. A telefon do nich będzie?
Tak. Ale my jutro w Bodzentynie będziemy. Ja mam...
Ta, ale to chodzi o to, że tu mi się zgłosi i ja mu tego. Znaczy dobrze by było... Wy będziecie w Bodzentynie, bo jutro będzie dość duży targ. Ja myślę, że chyba naj, największy, to to będzie trzeba tam wcześniej być.
Ja jutro to...
Jutro?
Tak.
Jutro tego to...
Jutro w Bodzentynie jest piąta niedziela, to, to będzie...
Nie, no my przyjemy z Bodzentyna. No.
No, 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 bo...
A no tak, piąta niedziela, zapomniałem całkiem. A dopiero żem rozmawiał tu i... No tak, piąta niedziela, to targ będzie w
Dobrze, ale teraz przejdźmy do tych. To są te bocianki po pięć dyszek sztuka i brudki też po pięć dyszek sztuka.
Brudki.
I do tych gołąbków będzie telefon. Tak jak pan mówi, będzie jutro w Bodzentynie. Ale coś dzisiaj może iść. Oczywiście nie jest powiedziane, że się tu nie sprzeda nic. Coś się może sprzedać. To bardzo bym prosił o ten telefon.
O jak te był, jak te takie kurwa te. To żebym zaglądał, no te kurwa, widzimy sobie.
pięćset dziesięć
pięćset dziesięć
siedem siedem cztery
siedemset siedemdziesiąt cztery
osiemset dwadzieścia dziewięć.
osiemset dwadzieścia dziewięć. Telefon do tych gołąbków, między innymi do tych bocianów, bo tu jed-, jedna osoba się pytała o te bociany. Ładne bociany, proszę zobaczyć. Prezentują się pięknie. Dziękuję bardzo. Królik sześć dych, a te małe po, po piętnaście. A to które po dwie dychy?
A żółty wyświanczek i ta srebrniaczka ta. A reszta po dychu.
Pod, reszta po dychu. I tu masz jeszcze pocztowe od dziesięciu do trzydziestu.
Wje, wjecha, wjecha.
Wiecha teraz nie ma. Pokażemy gołąbki, że były takie. Ten jest szek. O, ten jest fajny.
Sześć, a, a te po dwadzieścia winerki, na trzydzieści widymka, to piętnaście.
sześćdziesiąt złotych. A to, a to białe jest też, też z winerów?
To jest Blauwinder, piętnaście złotych. A to po dychu tutaj.
piętnaście złotych.
To są siwe, to nie jest, właściwie się nazywa murzynek polski.
Murzynek polski, ale to, bo jak już...
Bo z białym ogonem jak jest, to jest murzynek polski.
Murzynek polski, ale jeden jest koroniaty.
A jeden koroniaty, samiczka to samca, to są jest Budapeszty, budapesztański.
Budapesztański. To wszystko, to wszystko po, po, po dziesięć, po dziesięć.
Po dziesięć, tak.
No. Dziękuję bardzo. Albumki para niebieskich.
Tak.
To jak, jak to cenowo wygląda, jeśli chodzi o...
Granic od czterdzieści do, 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 do...
Za sztukę? O cztery...
Nie, para. Do negocjacji czterdzieści, nywki po dwadzieścia.
A cztery dyszki. A te wywrotki, czy to...
Te wywrotki to para czteroletnia, sześćdziesiąt złotych.
Te czerwone. A u ciebie został ten zakonnik? Zakonnik młody?
To po dychu, po trzy dychy, o, za blauwindry.
Blauwindry trzy dychy, tak?
O.
No jeszcze nie wszystkie łapcie zwrócił.
O proszę. No to jeszcze pokażemy. A, ale w Bodzentynie, ale w Bodzentynie da.
Tu nikt nie da, bo tu kurde, wiesz, mały targ jest. O, ja jutro do roboty idę, to wiesz.
O, to nie, no ja rozumiem, rozumiem.
Pracuję.
No tak to by był, piąta niedziela i nie być w Bodzentynie.
O.
Ale to, to przez niego wojna w Ukrainie jest. Bo on te kulki robi, kurwa, bez przerwy.
<laughs> Dobrze.
Nawet, nie, nawet w niedzielę klepie te kulki.
To nic, ważne, że płacą. To jest...
No no już.
Dobrze płacą, to najważniejsze.
A tym perlyczką robiłeś?
Nie, jeszcze dopiero, dopiero...
A to z tej strony idziesz.
Tak, a od środka zacząłem, żeby kogoś nie ominąć.
Wiem, wiem, rozumiem.
Dobrze, dziękuję bardzo. Perliczki po trzydzieści pięć złotych sztuka. Proszę, proszę, o tak.
Tańgesz.
O, to nie wiem, czy zobaczymy. To jest nie natural, tylko nazwisko hodowcy. Nie wiem, czy to je pisze W. Nie dowidzę się. To jest Belg.
Ja to nie zobaczę.
sześćdziesiąt złotych taki gołąbek. A pozostałe jak u ciebie?
A, pięćdziesiąt para.
Newki, blauwindry, pięćdziesiąt para. Newek, pięćdziesiąt para newek, tak?
Tak.
A te...
Blauwindę czterdzieści sztuka.
A bocianki?
dwadzieścia.
A te wywrotki?
dwadzieścia.
Te, te też twoje? To tego dziadka, dobra.
Po dwadzieścia jedzie równo.
Kasztan.
Od razu ci cycek będzie po tej kawie stał. Kurwa, od razu, mówię ci.
No, a tutaj
Heniek, witaj! Cześć, Heniu.
jak to on ceni te białogłówki?
Stasiu, ile te białogłówki? Dojdź tu do pana, cześć, Heniu. No.
trzydzieści złotych, a bo ja powiedziałem pięć dych te kasztanki, kasztanki ile?
Temu kasztanki
Pokaż się, co tam masz.
Ja, trzy dychy jednak kasztanki, pomyliłem się. I, a to jest turkot dwuczuby?
Do Stacha idzie. I do Stacha, a do mnie nie wracaj.
Aha, kupiony.
Do mnie nie wracaj.
Dobrze. A te urodniki, karpiaki,
Pasiaki, proszę pana, po osiem złotych wszystkie, tylko ta samica kosztuje, zaraz panu pokażę, ładna, o jest tu samica.
a, no, no,
O, ta samica, proszę pana, czterdzieści i samica z tym samczykiem sześćdziesiąt złotych cała para.
ta po lewej.
O, to jest ich cała para.
Aha.
Ta samica z tym samczykiem sześćdziesiąt złotych. Karpiate dwadzieścia złotych. A te wszystkie y, po siódemce pasiaki.
No. Następnie ile, ile a miody swojskie te.
Tego policjanta. <laughs> Srebrniaki, tu jest para, ta samica i ten samczyk czterdzieści złotych.
Dobrze.
O, te srebrniaki.
Tak.
Wyświance, po siódemce wyświance wszystkie. Srożka piętnaście złotych. Białogłówka piętnaście złotych.
Wszystko. A taki miodzik?
Miód, proszę pana, jest mój miód bodzentyński, sześćdziesiąt złotych słoik. Ale będę opuszczał na nim.
To jest, <laughs> nie ma sprawy.
No.
sześćdziesiąt złotych litrowy słoik, tak?
Tak. Spadziowy.
I tu mamy.
Sepelka, dyszkę, widymka, dyszkę, newki, piętnaście cała parka, bocian, siódemkę,
I co to nam zostało?
a murzyny po ósemce wszystkie. Ta tylko piętnaście złotych ta boczka.
Ta je... Z tych zamojskich chyba, nie?
Nie wiem, boczka piętnaście złotych.
A ten, a ten, a ten rodzynek ciemny taki co to? To cyst.
To jest taki trzepek to, dyszkę.
Aha, dyszka. Dziękuję bardzo.
Ile ty chcesz za to?
Ile ta para neweczek? Po dwie dychy, cztery dychy para. A sroki?
Może i nie.
Kremeczki tu. A białe ile cenicie pocztowe?
Proszę?
Białe ile cenicie za, za parę? Pocztowe, pocztowe.
Trzy dychy za parę.
Trzy dychy. Bocianek jest jeden, widzę.
Srebrniak. Nie, bo, no bocian, bocian, tak, jeden jest.
Bocian jest, bo jest łapciaty.
Jest łapciaty, tak, bocian jeden jest, jeden. Jeden bocian.
To ile go cenicie tego bocianka?
piętnaście złotych.
A Budapeszty?
Budapeszty trzy dychy za parę.
Trzy dychy za parę, a para newek?
Mewki?
Mewki, no też trzy dychy.
Kreme...
Ceni się.
A kremeczki?
Kremki też trzy dychy.
Wszystko w temacie.
No, no.
Dziękuję ślicznie. Tylko tak pokażemy, że były. Wiszwańczyk taki był i ten drugi z Budapesztów to jest? Tak.
siedemdziesiąt, siedemdziesiąt złotych.
Za, za dwa?
Za tego jednego.
siedem złotych.
siedem złotych. Po co zero dodajesz?
A tak, żeby było ładnie, że, że drogo w Starachowicach.
Gdzie? <laughs> Nie, nie mogą być. Starachowice były zawsze tanie i są po siedem złotych. Dziękuję. I Wiszwańczyk i ten. Dziękuję bardzo. Nie, wiem, że nie ma ruchu, ale...
Powiem, że miałem trochę roboty koło domu.
No dobrze, ale kremeczki masz. Ile para kremeczków?
dwadzieścia, dwadzieścia pięć złotych.
Tak, a murzynki? Za parę?
Po dwadzieścia pięć za parę.
dwadzieścia. A murzynki?
No po dziesięć złotych.
Po dziesięć złotych. A tu masz Budapeszty, widzę.
Tak.
I tego białego ładnego, jak to mewek jakiś. Ten, ten.
Tak, to jest mywek, mywek normalnie biały, no.
Biały, biały, biały.
Samica.
Ile się ceni?
piętnaście.
piętnaście złotych. Dziękuję bardzo.
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt złotych sztuka gąski. A kaczuszki?
Po czterdzieści.
Po cztery dyszki. Zapraszamy tylko do Starachowic na ulicy Targowej dziewięć. Taka widymeczka młoda, dwie dychy. Wiem, że ten, ten pięćdziesiąt złotych kosztuje, ten z tych srebrniak chyba, nie? A pocztowe od dziesięciu do trzydziestu.
Powiedz pięćset.
Tu od dziesięciu do trzydziestu.
No ale to
A młode po dychu? Po, młode te po piątce. To młodziutkie z tego roku, nie?
Tak, kasztanek wstaj, nóżka go boli trochę.
No ale piękne to jest. A proszę, jak się prezentują.
Ale wchodzi na nogę, nie, nie,
Nie, nie, no bo nóżka go boli, ale
boli go nóżka.
piękny, żółciutki.
Gdzieś w, ra w razie
No, ile cenicie za taką parkę tych młodych?
cztery dyszki za oboje.
Takie, takie urody tylko w Starachowicach. Zapraszamy. A widymki?
Po pięćdziesiąt złotych za sztukę.
Po pięćdziesiąt złotych za sztukę. A kremeczki?
Za oboje pięćdziesiąt.
Za, za oboje też pięćdziesiąt. Proszę zobaczyć, jakie piękne widymeczki, kremeczki. Te są też fajniutkie, naprawdę. Dziękuję bardzo. Kaczor z prawej strony siedemdziesiąt, z lewej kaczuszka pięćdziesiąt.
Tego, to z tamtego roku, nie?
Tamtego roku trzy mioty miała. W tym roku pani I miała dziewięć, osiem i sześć.
Czyli za taką trzeba ponad stówkę zapłacić.
sto dwadzieścia w tamtym, tą białą sprzedałem.
A ta biała poszła.
Tam poszła ta biała za sto dwadzieścia, to jest jej siostra.
Ta też sto dwadzieścia.
A za stówę.
sto dwadzieścia.
Co?
Ale za stówę pójdzie.
Nie wiadomo, ile ceni te weneckie, bo tu ma parę.
Ja mówię, jak się rozmnażają, to
Derę cztery dychy, a te są łapciate winereczki. siedemdziesiąt taka parka. Dziękuję bardzo.
Jeszcze. To znaczy po pięć złotych to by wzięły je nawet.
No powinien być. No tak, po pięć złotych to by te, to są murzyny i siwki. No to praktycznie. A niektóre są i koroniate, tak?
Nie ma, to, to jest jedna, tylko tam jest taka trochę z grzywką.
Nie ma. No, no z grzywką, o to chodzi.
A takie, ale to już nie można powiedzieć, że ma koronę, bo taki tylko, to było tam gdzieś spało po koroniatych.
No rozumiem, rozumiem. Ale tak przeważnie to, to po dychu jakby.
Po dychu, po dychu, wszystkie po dychu hurtem.
Tak jest. Dziękuję bardzo. Te na górze po dziesięć złotych.
Różne różnice.
I tu zostało nam na dole białe, różne kolory.
O, też po dziesięć, po piętnaście, po dwa, ile kto da. Na, na spokojnie.
Dziękuję. Zapraszam do Bodzentyna jutro. Piąta niedziela, targ będzie duży.
Nie ma, nie ma po co jechać.
Dziękuję, do usłyszenia, do następnego targu. Parę Indianów. Kinga olbrzyma. To jest naprawdę duży king. Neweczki piękne. O proszę, to nie widać. Garbonos. I ten drugi też garbonos, tak?
Tak, para.
Neweczki tak pokażemy z tej strony. O. To ile, ile cenisz te neweczki? Bo to jest czarne boki.
Po piętnaście za sztukę.
trzydzieści złotych para, a king taki olbrzymi.
pięćdziesiąt.
No i co nam zostało? Te,
Orły po trzydzieści za sztukę. I Indiany para osiemdziesiąt.
te Indiany osiemdziesiąt. Indiany to są te czarne. Takie mają czerwone obwódki.
Koroniate na jasnych oczach. One same dzióby mają odpowiednie, same chyba młode wychowują, nie?
No właśnie nie, w tym roku to mi tylko dwa jajka zniesły.
O widzisz. Nie, z tego to jeszcze ty się lubujesz w tym. To gdzie? Chyba częściej w Radomiu jesteś na targu, nie?
A ja to dozwolenia do Bodzentyna. Teraz ostatnio to mało jeżdżę.
A, no to Bodzentyn to powinien być jutro udany, bo duży. No to masz ty więcej tych Indianów w domu, czy tylko?
Nie, parę.
Tylko po...
Miałem trzy, ale jastrząb mi złapał samicę młodą.
A Kingów masz więcej w domu?
King, samica też mi zdechła. Mam młodego po tym i po tej, co mi zdechła samica. Ale nie wiem, co to jeszcze jest.
A newek, newków?
Nywki to mam w domu.
I jakie masz jeszcze w domu?
Płowę, czerwone.
No to różnie.
No jest tam jeszcze chyba z siedem sztuk. No i teraz sprzedałem trzy.
Dzisiaj?
No.
No to widzisz. No to nie, ładne newki, aż się świecą. Zadbane, tak, to jest podstawa. Najważniejsze, że ładne gołąbki.
No, winerki, krymki sprzedałem.
To coś nie, coś nie pójdzie, to może jutro się spotkamy w Bodzentynie.
Jak pojadę.
Jak pojedziesz, no to dobra, to dziękuję.
<laughs>